Witam z tej strony Solatus, a dzisiaj pokażę wam mapę na trybie kreatywnym Fortnite, na której możecie zdobywać expa, grając sobie deathruna lub po prostu awcząc. Więc zostawcie łapeczkę do góry, a ja już was nie zanudzam, zapraszam do oglądania. Witam, jesteśmy już na mapie. Jak będziecie już na mapie tutaj w centrum kreatywnego, to idziemy do Rifta i wpisujemy tutaj kodzik 2568 60 23 54 26. To jest ta mapa, którą ja mam. Dajecie tam potwierdź. Wchodzicie sobie tutaj. No i klikacie Escape, tutaj w te ustawienia i rozpocznij grę. Dobra, jak jesteście już tutaj w tym domku na tej mapie, to idziemy sobie tutaj do prezenciku, klikamy sobie E i dostajemy 35 expa na sekundę, przynajmniej ja tak mam. Wy możecie mieć więcej, wy możecie mieć mniej, nie wiem. Zależy od tego, ile chyba gracie. I tutaj mamy drugi prezent i go też otwieramy. I tutaj daje nam chyba dodatkowe 60, więc fajnie. I możecie sobie po prostu awczyć, bądź grać sobie deathruna. To jest bardzo fajne, że nie musicie awczyć, nie musicie się nudzić. Możecie sobie przejść deathruna. Nie wiem, czemu on nie działa. Halo. O, działa. Możecie sobie przejść deathruna i będzie wam się nabijać exp. Więc spokojnie na takim deathrunie wybijecie z 3 poziomy. Wydaje mi się, bo tu jest aż 100 leveli. A też nie jest jakiś trudny. Postaram się przejść ten jeden poziom. A. Nieważne. Mam nadzieję, że wy jesteście lepsi. To by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.